Cześć, witam Was bardzo serdecznie na naszym filmowym, zoomarowym kanale. Za naszymi oknami mamy już jesień, a co za tym idzie, na drzewach mamy przepiękne, złociste, czerwone, żółte liście, ale nie tylko, również mamy deszczową pogodę i nasze pupile, idąc na spacerek, brudzą sobie łapki błotem. Kociaki nie lubią się kąpać, jeżeli mówimy tutaj o kotach wychodzących, natomiast pieski są niektóre tak, ale zbyt często również nie. Więc z pomocą przychodzi tutaj pianka myjąca na sucho, która tutaj mm, użytkujemy taką piankę bez użycia wody. Mamy różnego rodzaju pianki, ja tutaj akurat mam cztery pianki z Euroveta, z Francodexa, z Trixie oraz z Frontline'a. Oczywiście na naszym rynku zoologicznym jest szereg różnych pianek do mycia na sucho, natomiast ja akurat mam tutaj pod ręką te cztery. Mam tutaj modela, na którym wypróbujemy i pokażę, jak korzystamy z takiej pianki. Pupuś to jest kot typowy, który nie cierpi się wręcz kąpać. Jak ma iść pod prysznic, to po prostu cało sztywnieje. Teraz już tak samo jest, nie jest zbyt zrelaksowany, bo domyśla się, że coś jest nie tak. Dlatego my go tutaj na początku przekupujemy smaczkami. Daj smaczusia. Proszę bardzo, zjedz sobie smaczka, żeby się kotek troszeczkę tutaj odprężył, bo on już czuje, że coś jest nie tak. Ale jak używamy takiej pianki? A mianowicie bierzemy sobie taką piankę, wstrząsamy sobie ją. O. I sobie psikamy na rączkę. Mamy tutaj taką niewielką ilość pianki. Rozprowadzamy sobie ją na rękach i wcieramy sobie najlepiej pod włos takiemu pupilowi. To akurat tutaj Pupuś jest kotem, który jest kotem niewychodzącym, więc on nie ma do czynienia z brudami jesieni, czyli nie ma tutaj na sobie żadnego błotka. Natomiast jak ja bym mu chciała łapki wyczy-, wyczyścić, no to oczywiście łapki mu tutaj myję, jak najbardziej wcieram taką piankę w łapki. O, ale my go dzisiaj wykorzystamy, sytuację, i odświeżymy go całego, żeby był pachnący. Już mamy te miejsca, na których nam zależy, nałożoną piankę, to sobie przechodzimy do wycierania Na sucho. Mam tu taki super ręczniczek i będziemy wycierać naszego szkraba. Proszę bardzo, tu podwozie ładnie mu wytrzemy, tak żeby był cały suchutki. Sanduś dzisiaj się załapał na spa. Będzie ładny, pachnący i słodki. Po takich czynnościach fajnie jest od razu mm, wyczesać naszego szkraba. I w tym celu mamy albo takie szczoteczki, proszę bardzo, i sobie wyczesujemy naszego pupusia. To jest od razu bardzo fajnie, bo ten podszestek, który tam ma, to jest cały tutaj wyczesany. Mamy takie silikonowe nakładki, które bardzo fajnie przy okazji masują, rozczesują i nasz e, zwierzaczek jest fajnie odświeżony, pachnący. Tutaj mamy przy takiej nakładce silikonowej, to mamy taki relaks, można powiedzieć, ponieważ go tak jakby to ująć, masujemy go. A świetnie również sprawdzają się furminatory, za pomocą których wyczesujemy sobie nadmiar podszerstka i to uważam, że jest świetne urządzenie, zwłaszcza w momencie, kiedy mamy właśnie do czynienia z podszerstkiem. Pianki do mycia na sucho powodują, że nasze zwierzaczki z tego powodu się po prostu nie stresują i nie denerwują. Taka czynność naprawdę szybko przebiega. Rozprowadzamy taką piankę na powierzchni, którą chcemy wyczyścić, wyczesujemy, wyczyścimy ręcznikiem i można powiedzieć po sprawie. A przy tym jest futerko odświeżone i bardzo pachnące. Także polecam bardzo serdecznie takie pianki. Pianki mamy różne z różnych firm na naszym rynku zoologicznym, także każdy wedle siebie może coś wybrać stosownego. Każdy, który posiada pieska lub kotka, powinien taką piankę mieć na stanie u siebie w domu, w szafeczce, po to, żeby właśnie sięgnąć po nią w razie potrzeby. Jeżeli podobał się Państwu filmik, to pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału oraz dajcie łapkę w górę. A dzisiaj z mojej strony to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!